Dzień dobry, nazywam się Darek Łabęcki i jestem autorem postaci smoka Zębozaurusa. Chciałbym was teraz nauczyć, jak rysować smoka Zębozaurusa. Będą do tego nam potrzebne oczywiście produkty Zębozaurus, a zatem ołówki Zębozaurus, kredki świecowe wykręcane Zębozaurus, a także przydatna będzie gumka Zębozaurus. Życzę miłej zabawy i zapraszam do rysowania. Zaczynamy od szkicu, który wykonamy ołówkiem. Najpierw narysujemy taką jakby fasolkę, a przez jej środek poprowadzimy poziomą linię. Teraz podzielimy tę linię na trzy odcinki, prowadząc przez ich wierzchołki pomocnicze linie pionowe. Na prawej górnej części fasolki narysujemy następnie ustawioną nieco skośnie połówkę fasolki, tak aby dotykała prawej linii pomocniczej. Czas na oczy smoka. Rysujemy je tak, aby druga od prawej pionowa linia pomocnicza była między jednym a drugim okiem. Ta linia pomocnicza pozwoli nam też umiejscowić uśmiech smoka. Nos zębozaurusa powstaje przez wygięcie górnych odcinków łuku fasolki poziomej. Natomiast beret smoka to wygięta łezka nałożona na fasolkę skośną. U dołu po lewej stronie rysujemy zęby smoka, a nieco wyżej nozdrza. Podkreślamy uśmiech i dodajemy kolce na głowie. Teraz tułów. Odmierzamy wysokość fasolki poziomej i poniżej tego punktu rysujemy duże koło. Objeżdżamy je linią wychodzącą z głowy smoka i w ten sposób powstaje szyja i tułów. Po prawej stronie tego wielkiego koła rysujemy łuk, który zaginamy trzema małymi łuczkami. Dzięki temu mamy już gotowy ogon smoka. Na dolnej linii tułowia narysujemy teraz małe kółko, a pod nim łezkę. Tak powstaje jedna, a potem druga noga zębozaurusa. Zaznaczymy jeszcze linię brzucha, który potem pokolorujemy na żółto. Czas na ręce smoka. W połowie tułowia, w linii kółka, które rysowaliśmy tworząc lewą nogę, rysujemy kolejne kółko i skośne linie ramienia smoka, idące do małego kółeczka, czyli jego dłoni. Teraz jeszcze trzy pazurki, druga łapka widoczna tylko częściowo i oto szkic gotowy.
Gumką usuwamy linie pomocnicze, a następnie czarną wykręcaną kredką świecową pogrubiamy kontur całej postaci. Dodajemy plamki na ciele smoka, dopracowujemy szczegóły. Czas na kolorowanie. Tę fazę pracy pokazujemy w przyspieszeniu, ale wiadomo, że trzeba zrobić to solidnie i dokładnie. Kredki świecowe Zębozaurus to zestaw wielokolorowy. Rysując smoka możecie sami zadecydować o kolorach, można również uzupełnić rysunek o nowe elementy. Na brzuchu smoka można wprowadzić dodatkowy podział. W naszym filmie użyłem kredek świecowych wykręcanych, ale i zwykłe kredki świecowe Zębozaurus doskonale się tu sprawdzają. Smoka można też pokolorować kredkami elastycznymi albo nawet namalować całą postać na szkle, używając do tego farb witrażowych z serii Zębozaurus. No i oto smok jak żywy. Zębozaurus. Talent w Twoich rękach.